Siema, z tej strony Neo HD i otwieramy znowu nagrody, jak co tydzień, za ligę weekendową. Także odbieramy. Gold 2, drużyna tygodnia jest w porządku. Bardzo dobre, można trafić player picki. Także otwieramy. No, pierwszy player pick niestety słabo, Mena. Bierzemy od overa. Może w drugim się znajdzie coś lepszego. Nie, niestety nic. Benteke. No bo liga angielska, to weźmiemy Benteke. Także player picki nie za bardzo wyszły. Ale zobaczymy, co z paczek będzie. Otwieramy paczuszki. Trzy paczki. Dobra, lecimy. Złote paczki rzadkich kart. I nie ma walkoutu niestety. O, nawet ekranów nie ma. Ale co to za ten? Konopia. Nie poznałem po fladze. Już zmienił chyba ten. RSA. Narodowość. A zmienił, no. Dobra, jedziemy następną. Następną mega paczkę rzadkich kart. Znowu nie ma walkoutu. Ale są ekrany. Ukraina, SPD. Szachow. Będzie na przepalenie. Albo na Quixel. Czorluka. Nic tu więcej. Tataruszanu. Otwieramy kolejną paczuszkę. Pyk. Nie ma walkoutu. Kurde, trzy paczki, nie ma walkoutu. Ale ekrany są. Włochy, napastnik. Balotelli. Dobra, będzie do SBC. No i nie wiem, co wziąć za Division Rivals. Ale chyba wezmę paczki, to chociaż się potwiera coś. Może się trafi coś z Ligi Mistrzów. Z tej wazy K Knockout Stage. Gdzie to są? Tu są nagrody. A to było 65 tysięcy. Dobra, bierzemy paczki. Zawsze chcę monety wziąć, a i tak paczki biorę. Więcej otwierania. Także otwieramy kolejne paczuszki. Tym razem niewymienne.
Liczymy, że coś wpadnie. Z drużyn tygodnia. Niestety nie ma walkoutów. O, pomijamy to chyba. Tak, pomijamy, bo to nawet nie ma sensu. Ani ekranów, ani walkoutu. Linegard. Dobra, tego sprzedajemy za 0. Otwieramy kolejną paczkę. Złota paczka piłkarzy Prime. I nie ma nic znowu, kurde. Ale są ekrany. Polska. Glik. Kamil Glik. Batman Team. Ten drugi na sprzedaż za 0. I otwieramy kolejną paczkę rzadkich zawodników tym razem. Są ekrany. Brazylia. Lewy pomocnik. Felipe Anderson. Na początku gry to bym się ucieszył, ale nie teraz. Tylko 84 overalla, ale dobra paczka, 83 chociaż tutaj. Tych muszę niestety wyrzucić. No i trzy ostatnie paczki, może teraz mega paczkę, może coś w końcu, jakiś walkout. Nie ma walkoutu na tyle paczek. Nawet nie ma ekranów. Smalling. Tak samo na początku gry jest dobry. Ale nie już teraz, jak już jest kwiecień. Dobra, tych wyrzucamy. No ostatnie dwie paczki i żadnego walkoutu nie było. Może teraz. Weź o. Savic. I będzie ostatnia szansa, żeby coś trafić. Na tyle paczek oczywiście nic. Godne uwagi. I ostatnia nadzieja. Paczka rzadkich zawodników. I nie ma walkoutu. Kagawa. Tylko z Besiktasu chyba, tak? Turecka. Czyli na tyle paczek żadnego walkoutu. Drop jest zmniejszony niesamowicie.
Niesamowicie, kurna, słabe te openingi. A drużyna tygodnia była przekozacka. Mbappe był do trafienia, Benzema nawet pod overall, Royce, Sandro i kompletnie nic nie wpadło. Także zostawcie łapkę i suba, jak się podobało. Napiszcie w komentarzach, co wam się udało trafić. Na pewno lepiej ode mnie. No i to powodzenia w otwieraniu. Cześć.